Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Home & You. Dawno nas tutaj nie było, a akurat weszła nowa kolekcja i na początek mam perełkę. Pojawiły się prześliczne spryskiwacze do roślin, kosztują 50 zł, są ceramiczne, mają srebrną pompkę i są dużo większe od tych, które na przykład mamy w Pepco. Kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy mieli sporo dodatków do ogrodu. Pojawiły się przepiękne budki dla ptaków. Mam też dla Was idealną opcję na prezent dla kogoś, kto lubi zajmować się ogrodem. A pod koniec filmiku przejdziemy sobie na łazienkę, ponieważ tam też będę miała dla Was ciekawe nowości. Więc zapraszam Was na przegląd, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki. A na początek mam dla Was dwie nowe świeczki, które mają ciekawy zapach, połączenie limonki i eukaliptusa. Jak ogród, to oczywiście nie mogło zabraknąć konewki i tutaj mamy taką metalową w cenie 30 zł w kolorze zielonym. Do kompletu do tej konewki mamy też takie metalowe wiaderko w tym samym kolorze, które idealnie sprawdzi się jako osłonka do doniczki i ono kosztuje 20 zł. Później pokażę Wam dokładnie takie same, ale szare. Ale tutaj mam perełkę, kochani, mamy lampę, która ma baterię solarną, no idealna do ogrodu, kosztuje 70 zł i bardzo mi się podoba, że ona jest w takiej metalowej klatce, świetnie to wygląda. Bardzo mi się też spodobał ten wazonik, ponieważ jest duży, ma ciekawy kształt, jest szklany, kosztuje 80 zł i ładny zielony kolor. Obok mamy stopery do drzwi, które są wykonane z takiego sznurka. Bardzo ciężkie, fajnie wyglądają i kosztują 40 zł. Bardzo ciekawa lampa, ponieważ mamy taki nowoczesny, prosty klosz, a podstawka to wygląda, jakby to był jakiś stary wazon, do którego daliśmy lampę. No świetnie to wygląda. Obok mamy bardzo ładną figurkę, ślicznie jest wykonana, kosztuje 50 zł i ona ma tutaj miejsce na świeczkę.
Pojawiły się też nowe bąbelkowe świeczki. Ta ma fajny kolor, bo jest taki ciemny, szary, ładnie wygląda i kosztuje ona 20 zł. Ale popatrzcie na to maleństwo. Mamy taką bąbelkową świeczkę zrobioną z czterech takich kuleczek. Kosztuje 7 zł, jest taka malutka. No wygląda przesłodko. A teraz przejdziemy sobie na drugą część kolekcji i na początek mam dla Was nową budkę dla ptaków. No powiem Wam, że pierwszy raz widzę domek dla ptaków Home&You. Kosztuje 80 zł, ma bardzo ładny kształt, tylko on jest ceramiczny. Powiem Wam szczerze, że nie jestem za bardzo przekonana do ceramicznych budek dla ptaków, jednak wolę wersję drewnianą, ale ta jest naprawdę bardzo ładna. A teraz, kochani, mam dla Was hit odcinka. Mamy przepiękną skrzyneczkę, która, patrzcie, jak ona się ślicznie otwiera. W środku mamy łopatkę, grabki, a po boku mamy jeszcze takie drewniane plakietki, sznurek, takie nożyce w starym stylu. No czyż ten zestaw ślicznie nie wygląda? Idealna opcja na prezent dla każdej osoby, która lubi zajmować się ogrodem. No kosztuje troszeczkę dużo, bo aż 150 zł, ale powiem Wam szczerze, że warto. Tutaj mamy ciekawy pomysł, ponieważ są to takie malutkie, szklane buteleczki w takich koszyczkach. Kosztują 26 zł i mamy dwa kształty do wyboru. A teraz mam dla Was kolejną budkę dla ptaków i popatrzcie, jaki ona ma śliczny kształt. Do tego ma jeszcze takiego ptaszka na samej górze. No wygląda ślicznie, kosztuje 100 zł, tylko minus jest taki, że ona tylko z przodu jest drewniana, a reszta wszystko ma plastikowe, więc też bałabym się, że będzie się nagrzewać. Śliczny kształt, ale jakby była cała drewniana. A na koniec przejdźmy sobie na łazienkę, ponieważ tutaj mam dla Was kilka perełek. Tutaj mamy ten wazonik, który pokazywałam Wam na początku. On jest taki okrągły, kosztuje 20 zł i bardzo ładny zielony kolor. Tutaj mamy ciekawą nowość, ponieważ są to mydełka, kosztują 15 zł i mamy kilka zapachów do wyboru.
Mamy też krem do rąk, kosztuje 15 zł. No powiem szczerze, że pierwszy raz widzę takie kosmetyki w Home&You, bo zazwyczaj to mieliśmy je w takich zestawach, ale nigdy nie mogliśmy ich kupić osobno, więc duży plus. No chyba że były, a ja ich po prostu nie widziałam. No i tutaj mam perełkę, kochani, to jest półeczka na wannę, ale jaka fajna. I duży plus, że jedną wystawili, więc możecie sobie zobaczyć, jak ona wygląda. Mamy tutaj kilka ciekawych rozwiązań. Półka jest regulowana, więc możecie sobie ją dostosować do swojej wanny. Mamy tutaj oczywiście miejsce na książkę, jest też taka metalowa podpórka, więc możecie sobie ją fajnie położyć. Miejsce na kubek, taka zwykła półeczka, ale fajne jest też miejsce na kieliszek, ponieważ go tak się wkłada, przez to ten kieliszek Wam nie spadnie do tej wanny, więc duży plus. Bardzo ładna figurka. Mamy tutaj kobietę, która ćwiczy jogę. Figurka jest biało-złota. Ślicznie wygląda i kosztuje 80 zł. Tutaj mamy wieszak na ręczniki. Mamy tutaj miejsce na 3 ręczniki. No powiem Wam, że fajnie wygląda, bo mało miejsca zajmuje, ale nie wiem, czy ten był uszkodzony, czy on po prostu jest taki mało stabilny. No i cena 150 zł, no trochę dużo. Tutaj mamy tą świeczkę bąbelkową, którą Wam wcześniej pokazywałam, ale w takim ładnym zielonym kolorze. A na koniec mam dla Was jeszcze sól do kąpieli, która kosztuje 25 zł. I ciekawą świeczkę, która jest prosta i wygląda, jakby była zanurzona w betonie. No ciekawie to wygląda i kosztuje 40 zł. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Życzę Wam miłego poniedziałku. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.